Witam na kanale Ciekawy Świata. Siadaj ze mną i odkryjmy coś ciekawego. Ciekawostka numer jeden. Kwantowe zjawisko teleportacji informacji to fenomen z zakresu fizyki kwantowej, który umożliwia przeniesienie stanu kwantowego jednej cząstki do drugiej bez fizycznego przemieszczenia materii. Proces ten wykorzystuje zjawisko splątania kwantowego, które umożliwia powiązanie dwóch cząstek w taki sposób, że zmiana stanu jednej z nich natychmiast wpływa na drugą, niezależnie od ich odległości. Chociaż teleportacja kwantowa informacji nie oznacza fizycznego przemieszczenia obiektu, to umożliwia przekazywanie informacji w sposób, który pozostaje niespotykany w tradycyjnych środkach komunikacji. Ciekawostka numer dwa. W średniowieczu Chińczycy stosowali pewnego rodzaju lotne żółwie, które można by nazwać pradawnymi dronami. Były to drewniane konstrukcje z papierem, które wykorzystywano w militarnych operacjach do rozpoznania wroga. Łatwe w zbudowaniu i zdolne do niemal bezgłośnego przemieszczania się, te wczesne drony były wykorzystywane do obserwacji wroga z powietrza, zanim wprowadzono zaawansowane technologie lotnicze. To fascynujące wykorzystanie technologii wojennej w tamtych czasach zdaje się prefigurować współczesne zastosowania dronów. Ciekawostka numer trzy. Syndrom Paris Hilton to termin używany w odniesieniu do osób, które mimo braku konkretnych osiągnięć czy zdolności wierzą, że są sławne lub ważne. Nazwa pochodzi od słynnej celebrytki Paris Hilton, której popularność opiera się głównie na byciu celebrytką znaną z wystąpień w mediach, a nie konkretnego talentu czy osiągnięć. Osoby dotknięte tym syndromem często pragną być rozpoznawalne i doceniane jedynie z powodu swojej obecności publicznej, pomimo braku konkretnych działań czy osiągnięć, które mogłyby uzasadnić ich sławę. Ciekawostka numer cztery. Festiwal jedzenia owadów to wydarzenie, podczas którego promuje się spożycie insektów jako alternatywnego źródła białka. Uczestnicy degustują różne potrawy z owadów, edukując o zrównoważonym żywieniu i korzyściach ekologicznych płynących z spożywania owadów. Pomimo początkowego oporu, takie festiwale zyskują popularność w kontekście działań na rzecz zrównoważonego rozwoju. Ciekawostka numer pięć. Terapia śmiechem, zwana gelotologią, wykorzystuje śmiech jako narzędzie poprawiające zdrowie psychiczne i fizyczne poprzez obniżanie poziomu stresu, poprawę nastroju oraz wzmacnianie układu immunologicznego przez uwalnianie endorfin. Organizowane sesje terapii śmiechem zachęcają pacjentów do uczestnictwa w spontanicznym śmiechu, co przyczynia się do ogólnego poprawy samopoczucia.
To była już ostatnia ciekawostka w dzisiejszym materiale. Dziękuję Ci, że spędziłeś ze mną ten czas i mam nadzieję, że dowiedziałeś się czegoś interesującego. Jeśli film Ci się podobał, zostaw proszę łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Wszystkiego dobrego. Ciekawy świata.